Witam, witam wszystkich moich wiernych kibiców i nie tylko. Zaczynamy loty młodych. Mamy dzisiaj poniedziałek. Święto państwowe, kościelne, cud nad Wisłą. No i mamy dzisiaj lot. Gołąbki zakoszowaliśmy rano. Nietypowo, zawsze koszujemy na wieczór. Ale tym razem odeszliśmy od tej zasady. Miał być lot wczoraj, ale wczoraj pogoda jednak nie była taka jak należy. Zdecydowaliśmy, że lot przekładamy na dzisiaj. No i jak widać, pogoda bardzo fajna. Słonko sobie świeci, chmurki białe, ale wysoko. Gołąbki puszczone o godzinie 9:15. Wiadomo, potrzeba było czasu, żeby kabina zajechała. Kończone było 7:20 zbiórka od 5:30 i 7:20 i tam ponad godzinę, wiadomo, jechania na miejsce. Tam później stała kabina jeszcze jakieś prawie pół godziny, zanim puszczono gołąbki. Potrzeba było czasu troszkę, żeby się gołąbki jednak uspokoiły w kabinie, bo to jednak młoda, to wiadomo, trzeba z nimi ostrożnie postępować. No i sobie startowały 9:15. Odejście no nie za rewelacyjne, nie ma co się oszukiwać, no bo jednak młode gołębie to jednak młode gołębie. Porobiły trochę kółek, podzieliły się na kilka grup. W sumie kierowca mówi, że około 7 grup się zrobiło, ale po około tam gdzieś 10 minutach twierdzi, że wszystkie gołąbki poszły w kierunek domu. Wiaterek po trasie mają delikatnie w dziób. Także około 70 km jest do mojego gołębnika. No ja na pierwsze loty próbne nie dawałem. Było lotów próbnych u nas już dwa. Ja nie decydowałem się włożyć z tego względu, że po prostu nie były takie młódki, mi się wydaje, jeszcze na tyle przygotowane, żeby do kabiny je dać, o tak powiem. Wywoziłem tylko 6 razy. Co jeszcze? No niestety, ja tutaj zaliczyłem małą wtopę na jednej wywózce. Gołąbki mi wróciły po 2 godzinach. No ale niestety wyrozbijane. 4 sztuki tak fest rozwalone były, że nie dało się ich praktycznie uratować, nie było szans. Były za poważne obrażenia.
Smutny temat, no ale prawdziwy. Myślę, że leciały koło elektrowni Połaniec, tam jest duże zagęszczenie linek. Niby na starcie wyszły bardzo wysoko, fajnie odeszły, ale później musiały dzisiaj zniżyć, prawdopodobnie całą grupą uderzyły w linki. No i straty z tego lotu było ponad 20 sztuk, na noc brakowało 30 sztuk. Kilka jeszcze doleciało na drugi dzień. No i z 90 paru zrobiło się 72. No i z tych 72 jeszcze mam dwa kontuzjowane. Takie najlżej kontuzjowane zostały w gołębniku. Dochodzą do siebie. Myślę, że będą się na loty nadawały prawdopodobnie już za jakieś 2 tygodnie. No, że nie ma lekko nigdzie. Nikt nie jest, kurde, pewny na 100%, co się wydarzy z wywrózek. Wszystko było super, super, super. Adeno nie było. Nie chorowały, zdrowiutkie, ładnie tylko domu trenowały. No jeden trening. No i wystarczy. I później trzeba było parę dni sobie odpuścić i wywózki, i treningi, dlatego też na lot kabinowy do kabiny nie wkładałem, no bo po takim strzale trzeba było dać im czas, żeby do siebie doszły. No teraz wszystko już jest w porządku, fajnie trenują i w ogóle, także dzisiaj je zakoszowałem. No zobaczymy, no nie? Zobaczymy. Myślę, że jeszcze około 15-20 minut. W tej chwili jest 10 po 10. Ja jak z tego miejsca kiedyś wypuszczałem, tak około godziny gołębie lecą. No wiadomo, zależy od warunków. No dzisiaj jest delikatnie pod wiatr, to pewnie zejdzie im ponad godzinę. Myślę, że godzinę pewnie 20 nawet może. No, oby lot jakoś się udał, żeby wtopy nie było. Do działu sporo gołębi nie poszło. Z tego co widziałem w kabinie, bo u mnie kończyła na moim punkcie, no to jednak dużo kolegów już nie dawało dzisiaj gołębi. No słyszy się, że w całej Polsce gołębie nagminnie chorują. Nagminnie chorują, mają ludzie problemy z chorobą, ale i z traceniem orientacji. Dziwne tematy się dzieją. Bardzo dużo hodowców narzeka na odchodzenie od domu gołębi. Albo że z wywózek wracają po 2, po 3 godziny, po 4. Nawet cały dzień się ściągają. Z lotu wydaje się łatwych, prostych, a gołębie gdzieś się gubią. Tak samo jak i od domu odchodzą, na oblotach idą. No i nie wracają. No i giną i później są telefony po całej Polsce. Ludzie dzwonią, że na Ukrainie, gdzieś tam, gdzieś tam, no ileś kilometrów robią. Na oblotach zwykłych, także dzieje się coś dziwnego. Nie wiem, czy ma to skutek tym, że jednak ta wojna na Ukrainie to jednak jest po sąsiedzku w sumie za naszą granicą. No ale to się też słyszy u hodowców, którzy mieszkają przy granicy niemieckiej, takie same tematy, także czy by akurat takie zasięgi, te radary, to wszystko miało, że to tak głębią by się w głowach poprzewracało? <laughs> No nie, no ciężko powiedzieć w ogóle, o co chodzi, no.
Na co ma to wpływ? No, ja szczepiłem moje gołębie w sumie 4 razy, no nie? 2 razy Columba RP na adeno, raz mykosalmowirem, no i szczepiłem na ospę oczywiście. Także w sumie 4 razy szczepione. No na tą chwilę jestem bardzo zadowolony, no bo mi w ogóle nie chorowały. Czy to dzięki tym szczepionkom? No też pewny nie jestem, no bo mam kolegów, którzy szczepili tak samo jak ja podobnie. Też podobne szczepionki stosowali, no ale twierdzą, że im bardzo chorowały gołębie. Już, adeno miały. Także no, ciężko coś powiedzieć na ten temat. Dobra, nie będę już tak przedłużał, bo to już lada moment będą gołąbki, a ten film się w końcu zrobi niepotrzebnie długi. Dobra, czekamy. Wygląda, że coś przeleciało chyba. Chyba tak. No, czasowo się nie pomyliłem praktycznie. 10:29. Nadleciało raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk z tego, co mi się wydaje. No i co? Będą sobie pewnie krążyły. O, jest grupka kolejna. 2, 4, 6, 8. No, ale to jakby przeleciały, tak mi się wydaje. Tak. A i tradycyjnie krążenie musi być. No, gdzie zniknęły? Siadają. O, nieźle. Raz, dwa, trzy, cztery, coś koło 10 na pewno, 10, 12, może 14. A jeszcze chipu oczywiście nie zakładałem, no bo to <laughs> różnie dzisiaj mogło być. Także nie ryzykowałem z chipami. Dopiero założymy je, myślę, koło środy. Ta czołówka siadła. 29 po. O, weszły w miarę, w miarę. O, są następne. Raz, dwa, trzy. Widzę, krąży. To ja mówię, 70 sztuk włożyłem. Dwa zostało w domu kontuzjowane. Na spisie 72. No, w miarę się jeszcze bawić. No i co? Były i poleciały. Jak to młode oczywiście. Bez spinki, na spokojnie. Żeby tylko chciały wracać fajnie. Żeby nie było jakiejś niepotrzebnej wtopy na dzień dobry. To jest najważniejsze. A teraz minęło minutę i teraz lecą z kierunku głębie. 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16. 16, tak mi się wydaje, 16. Minęło minutę od tych pierwszych. Ale część się zabrała, poszło dalej, widzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć odbiło. A te na pewno będą już moje. Tak mi się wydaje. 2, 4, 6, 8, 10, 12.
No fajnie wchodzą. No mogę być, myślę, zadowolony. Z wejściem problemu nie było. Zrobili dosłownie 2-3 kółka. Wiadomo, o, tu wraca grupka kolejna mojej gołębi. 2, 4, 6, 8 też. Jeden na bok poszedł, chyba nie będzie mój. 7. Oczywiście Jana głodna głębi nie daje. Nie głodzimy młódków także. O, jest kolejna grupka. O, 2, 4, 6 znowu do niej dołączyło. No pięknie. Myślę, że około 15 w tej grupie będzie. To ja mówiłem. No te troszkę gorzej. Ale teraz po tym kółku powinny chyba sięgnąć, tam mi się wydaje. A no tak, kolegę u góry widzą. Krąży jakiś tam zwierzak duży. Czapla chyba. Mhm. No i wystraszyły się. No niestety. No ale to ważne, że są na miejscu. Jeszcze kółko jedno. No i doleciało do nich znowu dwa. Dwa doleciało następne. No ale i tak jest super. No straciły na pewno z minutę. Góra dwie chyba. Nie wiem koło ilu ich tam będzie. Tam było raz 15, chyba raz 10. Teraz było z 15. No coś koło 40 sztuk mi się wydaje jest w 4 minuty. No to dobrze jest. O, minęło minutkę dosłownie. No i wpadło kolejne 6. Myślę, że około 50 blisko sztuk może być. 72 w 7 minut. No, także widać, że gąbki fajnie przygotowane.
Treningi zacząłem dopiero dosłownie 2 tygodnie temu, 3 tygodnie temu, jakoś tak. Także tak, co parę dni, tak mówiłem. Niedaleko, najdalej byłem na 50 km, dalej jeździć na pewno nie będę. Moim zdaniem to jest wystarczająco. Karmione są cały czas lekutko. Jest tam góra 20% karmy lotowej. A z przewagą jest ryżu pady jęczmienia, super diety, lekkostrawne jest i Jerry, lekkostrawna Vandenabele z Bayersa. Także jest, tak mówiłem, głodzone. U mnie gołąbki zostają do oporu tyle, ile chcą, tyle jedzą praktycznie. Wiadomo, tam bez przesady, żeby w korytku mi tam nie leżało jedzenie, ale tam te 15 minut mają. Także ja widzę, że odchodzą na siodełka, znaczy, że już mają dość. To już taką mniej więcej mam miarę na tyle i na tyle sztuk przygotowaną, że wiem, ile im potrzeba, żeby były najedzone. No dobra, myślę, że byłoby na tyle na dzisiaj. Nagramy jeszcze może skarmienia za chwilkę, bo jeszcze nie karmiłem je, teraz karmę daję inaczej niż dawniej. Nie mają karmy prosto po przylocie, tylko mają karmę. O, leci grupka kolejna, popatrzcie się, fajnie widać. 2, 4, 6, 2, 8 sztuk. Fajnie wysosiarno, ale wracają sobie do Tarnobrzegu. Ale to na pewno będą, mi się wydaje, moje gołębie. Zaraz proszę, zobaczymy. Te jeszcze nakręcimy może i wystarczy. Także mówię, nie karmię teraz bezpośrednio po przylocie, kogo karmię gołębie. Ja sobie troszkę jednak odpoczną, napiją się. Dopiero wtedy, jak będzie więcej już, jak się więcej ich zleci, wtedy będę karmił. To jest taka jedyna w sumie mała zmiana, która od tego sezonu u mnie jest. Na lotach starych już to praktykowałem. No jest ta grupka. Więcej ich tu jest. 2, 4, 6, 8, 10, 12 sztuk. 12 sztuk, no to będzie prawie komplet w domu. Będzie prawie komplet. Pogoda wyśmienita dosłownie, no przepiękna gdzieś na lot. To ja mówiłem, lekko jest pod wiatr, ale to mi się wydaje bardzo fajnie. Taki teścik wskazany był pod wiaterek. Szkoda, że dużo hodowców nie dawało jednak, no bo jednak no mają problemy ludzie zdrowotne, nie mogą dać sobie rady. W całej Polsce się słyszy, mam mnóstwo telefonów od ludzi, jak to sobie radzić, co radzić. No szczerze powiedziawszy, no nie jestem jakimś tam <laughs> ekspertem w takich tematach leczenia gołębi. No, mam swoją metodę od jakiegoś sezonu, że po prostu staram się, wiadomo, gołębi wtedy nie wpuszczać na żadne obloty, siedzą w środku wyzamykane. Bardzo lekko karmić, robię nadgłodówkę jeden dzień, później daję do sobie 50%, jeśli by się trafiło, oczywiście w tym roku nie miałem tego problemu, ale tak robiłem już nie raz i to jest, mi się wydaje, skuteczne. Do wody elektrolit, no jeśli wiadomo jest potrzeba, to trzeba dać jakiś antybiotyk.
Jeśli oczywiście mamy pewność, że to chodzi o tą chorobę, a nie jakieś tam inne tematy, no bo to wiadomo, chorób jest dużo różnych, a ludzie nieraz to mylą i dają całkowicie takie antybiotyki, które nie mają kompletnie nic wspólnego z tą chorobą, którą mają. Najlepiej jak się ma kogoś znajomego weterynarza, jakiegoś no dobrego, to żeby je przebadać, no nie? Jest na rynku dużo tych medykamentów. Nie będę tej żadnej firmy oczywiście reklamował. Jedno jest pewne, jednego roku pomaga to, drugiego to, trzeciego to. <laughs> Takie tematy są bardzo, bardzo często, że jednak ciężko jest trafić w konkretny. No a wtedy ludzie jak już dają jeden po drugim trzy rodzaje, no to wtedy już wiadomo, takie mutki mają jeszcze większe problemy niż jeśli by byłoby to trafione. Robi się to coraz bardziej trudne. Tak mi się wydaje, że co roku jest coraz ciężej trafić. O, te dwa były obce, tak, poszły sobie. No ale fajnie jest, jak się ma kogoś takiego, kto ma jakiś mikroskop, ma pojęcie o takich tematach, to wtedy można te mutki przebadać i się wie, co jest grane mniej więcej. Tam w 90 paru procentach ma się pewność. Nie ładuje się ślepo, no nie? No ale jak wyjścia nie ma, no to wiadomo, nie ma wyjścia, no trzeba leki podawać. Jak już nawet komuś tam gołębie zdychają, no to wiadomo, wtedy nie będzie czekał. No jak nie ma nikogo w pobliżu, no to musi coś dawać. Często jest to ze stresu, ze złego karmienia, no przeważnie, no ludzie... Co tu dużo mówić, no dzisiaj na koszowaniu papiery my wymieniali i widziałem, że no było zwymiotowane, gołębie żygały w koszach. No i widzę naładowane grochu, kukurydzy. No jak ktoś tak karmi na loty próbne, ładuje do oporu karmy takiej grubej z kukurydzą, no to co się później dziwi, że gołębie pewnie będą chorowały. No niestety, no ale gołąb na taki lot to praktycznie powinien być pusty, no jemu się nie daje praktycznie w ogóle jeść, jak jest lot krótki, próbny, no nie? No to można sypnąć troszkę super diety ryżu pady delikatnie, żeby podziubał i tyle, a nie, że naładuje go na full, na fest kukurydzą, no i później są takie tematy, jakie są, no i później płacz, że gołębie chorują. Do tego wiąże się stres w koszach, gołębie są nieprzyzwyczajone, jeszcze ktoś nie trenuje, nie wozi, nie zamyka na noc, no to wtedy wiadomo, gołąb odreagowuje i się dzieje, co się dzieje. Idą dwa następne, te jeszcze dwa nagram i zakończymy temat z lotem próbnym młodych. Raz, dwa, trzy, cztery chyba.
No widzicie, sami fajnie wchodzą. Jakiejś tam strasznej szczególnie dyscypliny im nie robię. Po prostu uczę je na wchodzenia na gwizd, staram się, tak jak zawsze młode, do tego tematu przyzwyczaić. Przy karmieniu zawsze im staram się gwizdać, przy pierwszym w chwili, jak je wołam. No i te gołębie jednak na to fajnie reagują. No i dzisiaj żeście po prostu widzieli efekt wejścia. Dobra, idziemy karmić. No tak jak mówiłem, minęło te 30 minut od pierwszej gołębi. No i teraz sypnąłem im troszkę karmy. Znaczy troszkę, no to tak, żeby sobie pojadły w miarę, w miarę. Nie tak, że znowu naładują się na full, tylko tak około połowy dawki normalnej. A jeszcze brakuje około 10 sztuk, tak mi się wydaje. Ale zrobimy zooma na tą karmę. Jak widać, jest karma. W tej chwili im było troszkę tam popcornu, ale to już oczywiście w pierwszej kolejności go wydziobały. I teraz została im tam przewaga. Jeszcze jest ostropest plamisty, o nie mówiłem, tak jest troszkę. Ostropestu. No, to ja mówiłem karmę wcześniej. No to już zostało to, co najmniej lubią w sumie, to co najlepsze to już wydziubały. No i teraz będą sobie jadły tyle, ile praktycznie będą miały ochotę w miarę. Później nakarmimy jeszcze je raz koło godziny 15, ale to już mniejszą dawkę. I wieczorem damy już praktycznie tyle, ile dostały teraz. Karma jest zmieszana z żelem oksygen. O, ten właśnie jeden gołąbek ranny jest na końcu, co wy widzieliście teraz. Właśnie jest ranny, ale goi się fajnie. Żel oksygen, preparaty ziołowe na karmę posypane. Do wody, jak mówiłem, tuliamin. I też taki tam produkt taki zapobiegawczy na adeno. Pierwsze picie, bardzo ważne. Dużo ludzi twierdziło, że po kabinie pierwsze miało chore gołębie, część miało po drugiej, po pierwszej nie zapały, to po drugiej.
No właśnie, zawsze po tych pierwszych lotach kabinowych gołąbki lubią chorować. Ciekawe, czy u mnie by chorowały, czy nie, bo ja bym wkładał, no ale to ja mówię, nie wkładałem, bo miałem taki ten trening jeden, wywózkę byle jaką, także nie ryzykowałem, nie dawałem do kosza, no bo wiedziałem, że nie ma to najmniejszego sensu. No jak widać, fajnie wyglądają. Weselutkie, teraz trzeba obserwować, trzeba patrzeć, co się dzieje. Szczególnie wieczorem, rano, jutro zobaczymy na półkach. Półki oczywiście jak zawsze w dzień lotu wyczyszczone, tak żeby była dobra kontrola na temat jaki jest kał dzień po przylocie i czy nie ma jakichś tam ziarenek wymiotowanych. Jeśli by były, no to trzeba będzie oczywiście gołębie przemykać. Nie trzeba będzie ich w ogóle puszczać, trzeba będzie im się wtedy bardzo dokładnie przyglądnąć. Jeśli będzie potrzeba, będziemy działać z jakimiś tam preparatami. Na tą chwilę ciężko cokolwiek powiedzieć. Ważne jest, że mają apetyt. To jest podstawa. Jak już apetyt mają, znaczy, że jest wszystko ok. Także pierwszy lot nagrany, próbny, bo próbny, ale jest. Tu już mi koledzy pisali na Messengera, na SMS-y, na komentarzach na YouTube, że znowu przerwa. No koledzy, no troszkę trzeba było po lotach starych odreagować. Loty stare wyszły bardzo fajnie, jestem zadowolony. Tradycyjnie czołówka jest utrzymana we wszystkich praktycznie kategoriach. Prawie we wszystkich kategoriach jestem na podium. Także od x lat już w sumie udaje się, przynajmniej nie tylko w oddziale i w okręgu, być w czołówce. Także pewnego poziomu nie zaniżamy. Staramy się, żeby było coraz to lepiej. Tego rannego miałem nagrać, ale gdzieś mi zginął, zapomniałem o nim. No miał cały brzuch zdarty. Musiał konkretnie przycedzić, bo nie tak, że pióra zdarte, tylko jeszcze skórę miał całą zdartą. Ale goiło się fajnie szybko. Parę dni go potrzymałem zamkniętego, nie puszczałem go, posmarowałem mu tam taką maścią. No i zaraz się wszystko zaczęło fajnie zrastać. Dochodzi do siebie. No ja widzicie, już jedzą teraz to, co tego, co za bardzo nie przepadają. Nie mają innego wyjścia.
No i te co będą dolatywały, tam brakuje jeszcze parę sztuk pewnie, no to troszkę będą miały głodówki dłużej. No bo mówiłem, będą karmione drugi raz koło 13 godziny, koło 14. No jest samiczka jedna starsza. W sumie 4 sztuki starszy samic jest. Co wam ciekawego mogę powiedzieć? Z tego lotu trefnego, o jest ten właśnie, co jest darty, widzicie go? To jest ten właśnie gołąbek. O ten. Z tego lotu takiego dziwnego treningu, co miałem, to przyjechałem do domu kabinką po wypuszczeniu, a tu przy mnie ląduje 4 sztuki. No i oczywiście zgadnijcie, które mogły wylądować. <laughs> Samiczki roczne, które były właśnie z tymi gołębiami. No i to jest bardzo ciekawe. Czego się ani jedna sztuka młoda nie zabrała z tymi czteroma roczniakami. To mnie bardzo ciekawi. Potrafiły te 4 odbić od tego stada dużego, 90 gołębi, i poszły w kierunek do domu, leciały praktycznie bez kółka, a tamta reszta moich agentów sobie gdzieś poleciała, nie było ich ponad 2 godziny. Żeby już jeden sztuka młoda dołączyła do tej czwórki, przyleciała z nimi, a to ani jedna. Także to jest wszystko bardzo, bardzo ciekawe. Co to się kurde dzieje z tymi naszymi gołębiami. Są takie tematy, które no ciężko cokolwiek powiedzieć, no nie? No doświadczenie zrobiło swoje, gołębie doświadczone, roczne, one miały zaliczone 500 wszystkie i w ogóle dała mi tutaj dla samczyku na motywację taką troszkę. Mi przy okazji, żeby ciągnęły tą stado do domu z tych treningów. No to i taki numer odwinęły. No. Tamte potrafiły się odłączyć, a te sobie latały 2 godziny jeszcze. I na zakończenie takim akcentem zakończymy, że chciałem pozdrowić mojego wiernego kibica Miłosza. Miłosz tutaj był u mnie kiedyś z tatą, z mamą. Oglądali moją hodowlę. Chłopak bardzo chciał mnie poznać osobiście, chciał bardzo zobaczyć gołębie moje. No nie ma warunku na chowanie gołębi, ale bardzo lubi gołąbki, lubi na moje filmiki patrzeć, oglądać. Podoba mu się ta cała otoczka, która jest przy hodowli związana. Także jeden z moich wiernych fanów mówi, że od 14 roku już ogląda wszystkie moje filmiki. Myślę, że chłopak w wieku około 12, 14 może lat. Nie pytałem się go właśnie, ile on tam mógł tych wiosenek mieć, ale młodziutki chłopczyk. Bardzo mu się to podobało, co się dzieje przy gołębiach. Lubi gołębie, także ja serdecznie go pozdrawiam, życzę mu dużo zdrowia. No bo na pewno To jest najważniejsze w jego sytuacji. Rodziców oczywiście też pozdrawiam. Byli u mnie tam niecałą godzinkę, ale no <laughs> stwierdzili, że na żywo jednak to nie jest to, co na filmikach. Tylko kręcili głowami, jak to dla laików, no to tematy naszej hodowli są dla nich dosłownie no fascynujące, no nie? No także bardzo im się podobało, cieszyli się, że mogli mnie na żywo odwiedzić. No ja się też cieszę, no bo mogłem chłopakowi dać tą przyjemność, że jednak był u mnie, poprzebywał, poznał mnie osobiście i zobaczył, jak to wygląda od kuchni, no nie? Także pozdrawiam jeszcze raz, wszystkiego najlepszego. No i tym akcentem będziemy kończyli ten filmik, który jest i tak już zdecydowanie według mnie za długi. Ale co? Ale myślę, że fajnie, fajnie, bo się wszystko fajnie skończyło. Miałem obawy przed tym lotem. Myślę bezpośrednio do kabiny. No ale jednak dały sobie radę. Myślę, że niedużo ich tu brakuje. Jutro pewnie tipesiki będziemy zakładać. To się dokładnie okaże, jakie są braki. Pozdrawiam wszystkich. Dobry lot.